Hej, cześć, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem będzie o ceratozaurach, czyli rogatych dinozaurach drapieżnych. No i, yy, i jak wynika z jakiś czas temu zrobionego tego an, zrobionej ankiety, najbardziej chcecie o zauropodach, a więc yy, odtąd kolejne filmy będą już o roślinożernych dinozaurach długoszyich. Nie przedłużając intro i lecimy z materiałem. Limuzaur i berberozaur. Ceratozaury to po prostu drapieżne dinozaury z rogami. Według jednej z teorii jednym z ich przodków był Celofyz. Jednym z pierwszych pewnych ceratozaurów był limuzaur. Odkryto go w dziwnych okolicznościach, bowiem duże zauropody stawiały głębokie wgniecenia w błocie, w które przez limuzaury były wykorzystywane jak pułapki. Lim... Limuzaur został odkryty w Chinach w dwa tysiące drugim roku. Znaleziono siedem okazów tego wszystkożercy. Yy, a, tak. Jego potomkiem mógł być berberozaur, o którym prawie nic nie wiemy, ponieważ znaleziono tylko kilka jego kości. To jest taka wielkość jak mniejsze dinozaury typu Velociraptora czy Celofyza. Poznajmy więc ceratozaura. Ceratozaur to rzadki, ale rozpoznawalny dinozaur. Miał bardzo silne szczęki, którymi umiał miażdżyć kości, prowadził nadrzecz, nadbrzeżny tryb życia, umiał pływać i żywił się rybami. Miał cztery palce, z czego trzy zakończone ostrymi pazurami. Jego, choć jego łapki były małe, nadal pełniły funkcję, chwyt, fun, funkcję chwytną. Pamiętajmy jednak, że główną bronią ceratozaura były silne szczęki zaopatrzone w ostre, ząbkowane zęby. Rogi ceratozaura służyły do walk godowych i wabienia samic. Były bowiem zbyt kruche, by służyły jako taran na ofiary. Do tego im starszy ceratozaur, tym miał dłuższe rogi, a u samic były one Twory te były zre-, zredukowane i szczątkowe. Ceratozaur został odkryty w formacji Morrison w dwa tysiącym roku. Początkowo myślano, że miał tylko jeden róg i poruszał się, poruszał się w pozycji pionowej. Dziś wiemy, że miał trzy rogi i poruszał się w pozycji horyzontalnej. Czy dinozaury walczyły? Ceratozaur żył razem z allozaurem i torwozaurem. Czy one ze sobą walczyły? Tak myślano przez długi czas, ale dziś wiemy, że każdy miał inny styl życia. Ceratozaur był rybakiem, allozaur rzeźnikiem, torwozaur myśliwym polującym na wielkich roślinożerców, mażungazaur To odkryte na Madagaskarze teropod o, roz, o rozrośniętej kości nosowej miał bardzo silne szczęki, mógł wgryzać się w głęboko w ciało na przykład pot potężnych puertazaurów. Możliwe, że czekał, aż ofiara padnie z sił. W stosowaniu tej strategii pomagały mu kołkowate zęby. Din- Dinozaury też były zbudowane inaczej, Sear. Tak, to jest, to jest nawiązanie do A- Amira, natomiast dlatego, że y, najdziwniejszym ceratozaurem był zdecydowanie Masiakazaur, który współżył z Mażungazaurem. Dinozaur ten e, sięgałby człowiekowi do pasa, natomiast Masiakazaura, jaki e, również znaleziono w Indiach, tak samo jak Rajazaura, i były one jednymi z najdziwniejszych dinozaurów, dlatego piszą, że były zbudowane inaczej, jak właśnie Amir. Hmm, to chyba nie przypadek. <laughs> Natomiast yy, Masiakazaur był do tego wszystkożerny. Jego zęby wyraz, wyrastały do przodu i pomagały mu chwytać owoce, bezkręgowce i orzechy. Zdecydowanie odpowiednikiem tygrysa był szybki i ścisły Rajazaur, żyjący na terenie dzisiejszych Indii, polował z zasadzki, rzucając się na ofiarę, żył w czasach, gdy Indie dopiero dokowały do Azji. Jak wielkie były abelizaury? Mimo licznych ceratozaurów większość żyła w kredzie.
Raj.
Jednym z największych był abelizaur, do którego nazwy, od którego nazwy wzięła nazwę rodzina, do której należał. Dinozaury te nie miały, dinozaur ten nie miał rogów ani żadnych innych tworów. Jedyny znaleziony szkielet, jak ten, czyli ten, którego widzicie, zawierał olbrzymie braki w kościach, które dawały mu lekkość. Przednie kończyny skorpiowenatora były mocno zredukowane, miał, miał on za to najsilniejsze szczęki wśród krewnych i mógł polować na największe dinozaury ever, argentynozaury. Poznajmy Aukazaura. Aukazaur był mniejszy i szybszy od Karnotaura. Miał on podobne, miały one podobne czaszki i dość smukłe kończyny. Aukazaur miał dłuższą i lżej zbudowaną czaszkę z małymi wypukłościami, a nie rogami i trochę dłuższe kończyny przednie. Nie miał też wydatnie wypukłej, uzębionej krawędzi kości szczękowej zwanej u Karnotaura. W kwestii rozmiarów i klasyfikacji pomagały, pomogły nam badania szkieletu osiowa, osiowego.
Poznajmy karnotaura. Karnotaur jest o tyle interesujący, że znaleziono tylko jeden szkielet, za to w stu procent kompletny, poza tym znaleziono jedną czaszkę i kilka kości z zachowaną skórą. Karnotaur miał bardzo silne nogi, umiał biegać z prędkością pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Dzięki temu wiemy, że nie miał piór, a jego skóra była gładka. Nazwa Carnotaurus oznacza z łaciny mięsożerny byk. Drapieżnik ten miał dobry wzrok, wzrok więc musiał polegać... A, drapieżnik ten miał słaby, słaby, czyli nie, nie za dobry wzrok, więc musiał polegać na dobrym, wręcz świetnie wykształconym węchu. Rogi Carnotaura służyły do kaleczenia przeciwników w trakcie walk godowych. Występowały one głównie u samców i rosły z wiekiem. Nazwa Carnotaurus oznacza mięsożerny byk. Jego krótkie ramiona były jeszcze krótsze od ramion tyranozaura i mógł z nimi kręcić kółka, co pomagało mu w wabieniu partnerki. Były one porównywalnej wielkości do łapek dziesięć razy mniejszego pieska. Karnotaur miał słaby wzrok, co rekompensował wyśmienitym węchem. Karnotaur miał podobne rozmiary co abelizaur. Mięsożerny byk. Rogi karnotaura służyły do kaleczenia przeciwników w walkach godowych. Występowały one u samców i rosły z wiekiem. Nazwa Carnotaurus oznacza mięsożerny byk. Jego krótkie ramiona były jeszcze krótsze od ramion tyranozaura i mógł nimi kręcić kółka, co pomagało w wabieniu partnerki. Był, były one porównywalnej wielkości do łapek dziesięć razy mniejszego pieska. Karnotaur miał słaby wzrok, co rekompensował wyśmienitym węchem. Właśnie tak. No i to tyle. No i to chyba tyle, co e, miałem do powiedzenia na dziś. Dzięki za uwagę. Pa!